Dobra, zaczynamy. Kolejny, trzeci już dzień rozgrywek StayAtHome Story Cup. W dolnym prawym ro- rogu na mapie de Berlingrad znajduje się Solar, czyli oczywiście koreański znakomity zerg, a tutaj koreański protoss Zest. Dragon Phoenix Gaming, a, a Solar oczywiście obecnie, obecnie w drużynie Kaizi Gaming. No i zaczynamy, miejmy nadzieję, kolejny dobry dzień rozgrywek. <laughs> Jak po wczoraj, czy trochę suszy było? <clears throat> No, tro, może troszeczkę, ale nie bez przesady, nie jest, nie z taką przesadą. Też ja to tak naprawdę w pewnym sensie codziennie mam suszę, bo, <laughs> bo ja mam taką rurę, co mi dmucha, <laughs> że tak powiem, no to siłą rzeczy się trochę wysusza człowiek. Dlatego trzeba się nadwa- <clears throat> nawadniać. Dobrze, czwarta minuta. Na razie padły tylko pierwsze decyzje, mianowicie Zest buduje coś ze Stargate'a. Jest to na początek Void Ray, teraz Oracle, czyli widzę, że lecimy stałym schematem. Klasycznie. Jedna drona. No tutaj nawet nawet, panie Zest, gdyby nie stracił adeptki. W sumie jaką stracił adeptkę na, za jedną dronę? To takie dziwne wejście trochę. No ale są już dwie królowe, to może tak. Ale to jednak od Zesta spodziewamy się absolutnie topowego mikro. Dlaczego tutaj jest Klem kontra Lambo? No taka sytuacja. <laughs> Tak, ja porobiłem screeny i nie tylko, a to okazuje się, że Zaun chyba nie może wziąć udziału w turnieju, bo ma jakieś efekty po zasz- zaszczyku, po szczepieniu. Więc prawdopodobnie coś tam mu się wydarzyło. I podobno Klem już też został poinformowany, więc Klem będzie niespodziewanie grać na Zerga. A niech ma. No myślę, że, że Klem nadal jest faworytem w tym spotkaniu, ale kurczę, chyba fajniej, ciekawie by było, jakby grał jednak na tego Zauna. No ale Zaun nie może, bo coś tam mu się pogorszyło, to nie ma co go tam do komputera zaciągać, sam przyjdzie. To jest pewne. Człowiek bardzo rzadko jest tak chory, że do komputera się nie dotaszczyć. Co rok ten sam dylemat, robi się chłodno i <laughs> Menele oraz inne osobistości nie posiadające biletu M P K rozpoczynają swoje podróże w cieple i błogim upojeniu. Pytanie brzmi, czy kiedy Menel jedzie tramwajem, to tramwaj jedzie Menelem. Tak, to jest ten paradoks Menela słynny. Zgadza się. No cóż, no. Jedyne, co można chyba robić, to <laughs> jeździć M P K. Ale to wtedy to już w ogóle człowiek może niczym nie pojechać, jak nie ma alternatywy. Chyba że na hulajnogę. Już widzę. Oblodzone, zaśnieżone chodniki. Czasami przecież nawet są, czy jakieś błoto ciężkie. A ty na tej hulajnodze próbujesz wymikrować każdą przeszkodę terenową. Tak, ja dzisiaj trochę taki bardziej basowy mogę być, to no cóż, tak się tak wyszło.
Ale nie są to specjalne efekty nałożone na mikrofon. Dodatkowe. Czy bliźniak dalej jest? Nie, nie, no bliźniak wrócił do siebie przecież. Także witamy wszystkich, buongiorno. Dobra, doskonale. To jest jeszcze też oczywiście stały element gry, czyli presja czterech Void Rayów. O, to nawet ciekawe, że Zest sobie rzuca Revelation, żeby wykryć Cryptomora i go w ten sposób zniszczyć. No, każdy rzuca takiego skana, jakiego ma. No, Protoss ma Revelation w pewnym sensie, trochę inaczej to działa, trochę dłużej się utrzymuje, ale akurat właśnie na Cryptomory to nie musi się długo utrzymywać. Coś tam zawsze zniszczy. Tutaj też można by oczywiście się przymierzyć do ataku na Cryptomory i tak też Zest uczyni. No trochę to wprawia, że tak powiem, w ruch te królowe, ale chyba nic konkretnego z tym Zest jeszcze nie planuje. Solar wykonuje pierwszy kontratak, może baterię, no dobrze, dobrze, dobrze. I teraz oczywiście zerglingi z automatu będą atakować, no najpierw adeptkę, a potem już proby. No ale Void Raye są na czas, tu jest kanon, tu jest bateria. No spokój, spokój, nie da się za bardzo zadać szkód protosom. A tu jest ile lingów? dwadzieścia trzy, no cały czas zerglingi. No i królowe oczywiście, żeby <laughs> się nie przewrócić, jak Protoss zaatakuje z powietrza. One wręcz muszą być na początku, bo nie ma trochę alternatywy. No chyba że bardzo szybkie przejście w może hydraliski, może koruptory. To jest jakiś pomysł, ale nie tak łatwo to tak szybko wykonać. <laughs> Widzę, że mamy Queenwalka. O, Solar próbuje Zesta rozjechać tak szybko, no proszę. A nie zrobił jeszcze tak, znaczy no jest dużo dron, ale nie tak bardzo dużo. Zest z bardzo mądrym kontratakiem, bo wiadomo, że straci coś u siebie, ale z racji, że straci, no to może chociaż coś sam przeciwnikowi rozbije. No nie, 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 tu jest... Oj, wow, okej, świetna pułapka. I tutaj te bane'y są zablokowane. Dobrze. O, i nie doturlały się bane'y. No nie mogę. No Solar próbuje, próbuje, kombinuje chłopak, ale tak dużo probek jeszcze nie padło. Może teraz jakaś kolejna pułapka, nie wiadomo. Void Raye cały czas dobrze się bawią. Już druga haczerka rozwalona. Proby jednak wyparują. Ale jest jeszcze baza numer trzy u Zesta. A Solar? Znaczy w pewnym sensie numer cztery, ale Solar no nie ma takiego komfortu. <laughs> Solar ma dwie bazy, tutaj jeszcze jedna się buduje, ale nie jest gotowa. I się Zest zaczyna interesować jego hive'em. A tu jest za mało królowych. O wiele za mało. One nawet nie mają żadnych ulepszeń, więc tym bardziej warto Void Rayami się nimi zainteresować i zniszczyć. Królowe teraz kroczą do Nexusa na górze i proszę, ty jakie dwieście I Q Zesta, nie? Że okej, ja stracę tę bazę, ale wróg straci dwie inne. No i klasa, no i nawet się dobiera do trzeciej już, do, do nawet głównej bazy Solara. No i brawo.
No to lecimy. W dolnym, w górnym lewym rogu Solar, w dolnym prawym Zest. No i oczywiście to jest mapa Curious Minds. Szybko całkiem poszła pierwsza. Nie była z jakąś wielką historią. Także zobaczmy, jak się teraz zachowa Solar. Bo wydaje mi się, że no w sumie może nawet bardziej interesuje, co zrobi Zest, bo to trudna mapa, bardzo niełatwo na niej zaatakować. Ale no, no Solar musi <laughs> zrobić teraz chyba coś innego. Chociaż ciekawy miał pomysł na grę, nie? Marsz Królowych z połączeniem lingów i bane'ów, które miały to wszystko wysadzić w powietrze. Ale nie poszło. Znaczy faktycznie jakoś tak, jakoś tak brak wody troszeczkę. Wiadro czterysta czterdzieści, serio? Jeszcze ty powalnąłeś tylko dlatego, że on obraził jakąś kobietę? Ciekawe. Dobra, momencik. Dobrze, dobrze, dobrze. On oczywiście zagrany. I Stargate oczywiście jest wyborem Zesta. Dobra, no to czekamy, czekamy na oczywiście rezultaty. Prawdopodobnie Zest na większości swoich map będzie grać Skytosa, no bo to było bardzo udane. Chyba nawet, niech to zerknę. Na kogo to było? Gdzie ta myszka jest teraz? Um, Zest grał na tutaj na Lambo i na kogo jeszcze? A, on grał również na Serrala. Ale pamiętam, że zdarzały się ostatnio pojedynki, w których to Zest tak w zasadzie na okrągło męczył Skytosa, ale różnie, różne takie były, robił wariacje tego Skytosa przynajmniej. No ale jak chce, to może i tylko jednostki powietrzne robić, bo... Ale też, też mi się wydaje, że chyba najbardziej taka potężna wydaje się ta, taka zagrywka, gdzie robimy właśnie dużo voidów, może trzy cztery, może trzy sześć karierów i, i do tego Zelot Archon. I najlepiej jeszcze w miarę wcześnie zaatakować, kiedy Zerg sobie myśli, o, zrobię sto dron, co może pójść nie tak. Wtedy wjeżdża Protoss cały na czerwono i miażdży. O, serio? Po co jednemu typkowi, żeby żebrać w jednym miejscu haracz? Steroryzował żuli. Kurde, jakie są mroczne historie. Czy jeśli zrobię neflum na zbroi z trzema sokietami, będzie działać? Nie, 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 Attila. Muszą być dwa. Jak, jak słowo runiczne ma dwa, to tylko dwa. Bo w trzech ci nie zadziała. I się popsuje, i runy zmarnowane i, i bez sensu. <laughs> Ja przypadkiem, ja przypadkiem inaczej zrobiłem.
A, to ta kobieta kierowała tramwajem. Serio był agresywny. A, no chyba, że i on się tam, wiesz, próbował coś uderzyć, dojechać, nie wiadomo co. <laughs> To go tam trochę... Ale ten, no nie wiem, no to tak teraz takie czasy, że to nie wiadomo, co się zdarzy, jak zareagujesz potem. Jedna dronka. O! I teraz widzę, że mamy oczywiście złapaną drugą dronę. No, pięknie jest zabawa. Bawimy się, widzę, dobrze jako protoss. <laughs> Aż cztery królowe tutaj już przeprowadził Solar. Stanął jak Gandalf na moście i nie przepuści Void Raya. Ale Void Ray i tak znalazł sposób, żeby jedną dronę wyłapać. Łącznie dwa cele. Dobrze, dobrze. To jest Nexus numer trzy. No i klasycznie przechodzimy w większą liczbę Stargate'ów i Void Ray'ów. Strony Solara całkiem żwawe przejście w Roache. No to chyba się mu <laughs> odechciało robić tych Zerglingów i Bane'ów, które były na poprzedniej mapie. Ciekawe, co to będzie za wersja, bo na razie widzę na minimapie, że Solar przejmuje pięć ekstraktorów, czyli dużo gazu będzie posiadać. No czyli faktycznie jakby chciał jakieś Ravagery, ale też widać ciągłą, królo-, ciągłą produkcję królowych, no bo ma tylko sześć. Za chwilę to osiem to będzie takie minimum, żeby ewentualny atak Void Ray'ów odepchnąć. Co się stało z Zaunem i meczem Klema? No Zaun ma jakieś efekty po, poszczepienne, uboczne. I ten, no i tam nie może, czy jest niedysponowany, nie wiadomo. Coś tam się wydarzyło. Ale chyba się jeszcze nie chwalił co konkretnie, albo, albo może nie chce. <laughs> Ja z żulami żyję w symbiozie, ja im flaszki, oni mi kartę SIM. Coś pięknego. I cyk. Pozdrawiam pana Żula Darka z Gryfic, pisze ciernisty, dużo zdrowia. Pięknie, pięknie. Swoją drogą niedawno zmarł Wies- Wiesław Szywka, nie? Ten to miał dopiero ciekawe filmiki na YouTubie. A propos de facto i tak dalej. <laughs> Sześć, tak, siedem Void Ray'ów.
<laughs> Cóż, się śmieję wewnętrznie, jak na to patrzę, bo mam takie here we go again. Już myślałem, że Zest poleci na kontratak tymi Voidami, ale może jakoś oszac- oszacował, że lepiej będzie zostać. To na razie słaba kontrola Koreańczyka, bo stracił Voidreya. No, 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 ale żyjemy, żyjemy, panie Voidray. Najważniejsze, żeby nie dostać rzeczywiście strzału Voidy od Korosivów. Teraz było nawet blisko. No i zastanawia się zapewne Zest, czy może aktywować superbaterię, czy nie może aktywować. O, jak ładnie celuje po Ravagerach. Chyba chodzi o to, żeby one nie mogły teraz e, uderzyć w baterię swoją umiejętnością, no ale tak i tak się stanie. Nie no, Zest i tak się chyba obroni. Ja to nawet nie wiem, jak on to robi, że coś takiego. Okej, zrobię Voidy, zrobię ich więcej. Plus jeden już mam. Co za problem, prawda? Jest miło. Tak, to jest zdecydowanie w porządku kondycja Zesta. Bo teraz jest tak mało królowych, nie ma już transfuzji, że spokojnie to ogarnie. Jedyne, co powinien może zrobić Zest, to jeszcze ewentualnie wycofać jakieś proby, żeby one nie padały, ale i tak padają na tyle wolno, że w sumie może i nawet lepiej, że został, bo nieprzerwane wydobycie to też dodatkowe minerały. No i miazga. Jak on to tak łatwo broni? To jest taki wielki atak. I on nie ma disruptorów, tylko same wojdy. No, Zest the best. O, jaki remis fajny. Oracle padła, ale jednak zamroziła. To też nieczęsta sytuacja. I to jeszcze bez wieżyczki. Kolejne podejście Solara. Ej, naprawdę. Wow, ile on tego wyprodukował jeszcze. Kiedy on to zaczął robić? Z tyłu jeszcze dwie baterie. Teraz możliwe, że byłoby sensownie je aktywować i walczyć z królowymi, ale Zest na razie przymierza się bardziej do Ravagerów. Solar z kolei zauważył chyba te dwie baterie i chce je, tak jest, teraz rozbić. No i ty, kurczę, wow, kiedy to się... szesnaście królowych? A dopiero co stracił ich, nie wiem, też pewnie nie mało. dwanaście do, do tej pory w rozgrywce, tutaj jeszcze jedna już padła. Czyli w poprzednim ataku stracił Zest jedenaście, Solar wykonał drugi atak liczniejszy. Nieźle, to może nawet o to chodziło Solarowi. Teraz zrobimy taki atak. Ale to nie chodzi o ten atak, chodzi o kolejny atak. Genialnie.
Doskonale. Znowu się zaczynają te rajdy wojdami, Voidów Zesta. Natomiast teraz jest ich trochę za mało, za dobrą defensywę ma Solar. <laughs> dwadzieścia jeden królowych, ale przyspamował elegancko. Pięknie. Tak, tak należy się teraz obronić. Podejrzewam, że nawet jakieś wieżyczki może jeszcze można by zagrać. No Zest wie, że jest w dużych tarapatach, bo gospodarczo jest bardzo do tyłu. Dlatego taki kontratak, dlatego taka próba. No ale to nie ma opcji, żeby się Protoss tutaj jakoś dobrał do Zerga, bo jak nie królowe, to jeszcze Ravagery będą to wszystko sobie strzelać, będzie to zmuszać do ruchu Zesta, a wtedy Zest nie będzie sam uderzać. No i to jest piękna kontra, coś czuję, że Zest się posypał, bo niby jak ma teraz za zagrać? Stracił właśnie bardzo ważną bazę, czyli ani ekonomii, ani armii, ani walki. <laughs> Jeszcze Solar podchodzi, ale to jest, to jest chmara królowych. Ja mam wrażenie, jakby te królowe w ogóle szybciej chodziły, niż zazwyczaj królowe chodzą. Na razie Zest siedzi u siebie, Solar chyba właśnie to zauważył. On się boi, że pewnie jakieś wojdy mu pójdą tutaj do tej drugiej bazy, gdzie robi się Pathogen Glands i zakopywanie. Czyli atak w dwa miejsca. Jeden lewą stroną, zapewne na haczerkę. Tu nawet wieżyczki nie ma Solar, też podziwiam, że na Skytosa to tak się nie lęka. No i jednocześnie atak na dwunastą. No miazga, miazga, miazgunia.
Sześć karierów, sześć voidów. Może magia liczb zadziała, ale chyba nie w tym scenariuszu. No, jeszcze ma sporo infestorów, w sumie Solary, jeszcze jakieś Vipery wlatują. Vipery tak próbują bardziej z główki chyba zagrozić się Void Rayom i karierom, ale no tak atakować się nie da. O, ej, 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 ten Zest to naprawdę groźnie się zaczyna robić i ma plus dwa w sumie. Ej, to Zest może jeszcze wygrać? I on to wygrał? Nie może być. Jaki piękny Protoss, dobrze. Ale jaka klasyczna gra Zesta. Przegrywa, przegrywa, przegrywa. Czyli jaki jest rezultat? No wygrał, prawda? Bo Zest to też jest taki demon strategii, szatan StarCrafta. <laughs> Jak on to robi, nie wiem. Już to cud jest jakiś dla niego. Void Raye kariery. Wygrana, wygrana. A tak beznadziejnie mu szło, on przegrywał. <laughs> On bardzo przegrywał. On nawet trzeciej bazy nie miał. A ile tego zrobił? No kurde. Jak to się stało w ogóle? Nie, nie wiem, nie wiem. Dynamika latającego tosa dla mnie dalej trochę tajemnicza. I w ogóle też miałem wrażenie, że Zergowie już w miarę się nauczyli na to grać, a tu? No nie. No jednak nie. Może za późno zrobił Solar. Znaczy po pierwsze to ulepszeń za bardzo nie robił, a po drugie za późno może Microbial Shroud infestorów, też zatrucia Viperów nie było, tak idealnie się wpakował Zest, naprawdę. No i pan Zest naprawdę w pięknym stylu zaczyna pojedynek. No jestem w lekkim szoku nawet, że <laughs> taką grę wyciągnął. No a teraz to w ogóle jest ciężka mapa, żeby nie zrobić Skytosa, wręcz niektórzy by powiedzieli, że no, no tutaj trzeba. Ewidentnie trzeba zrobić Skytosa. Musi. Skytosa robić musi, bo się dusi. Dobra, witamy. O, Korsarz, bardzo dziękuję. Cześć, cześć. czternaście miesięcy i, i pięknie. I w kierunku powoli półtora roku. A może i dwóch lat nawet. Dziękuję. Już wiemy, dlaczego w Szwecji nie ma... O! Także hydry w spotkaniu ze Skytosem... Znaczy też ja widziałem, jak one działały, ale wydaje mi się, że, że hydry to tak... No albo dokładnie znasz okienko czasowe, w którym wjeżdżasz i w którym powinieneś wygrać w określonym scenariuszu, albo już no trzeba by grać tak, żeby szybko zrobić może trzy trzy i wtedy jakieś wejście. Tylko problem z hydrami jest taki, że właśnie jak zaatak... Wydaje mi się, że taki jest problem, że jak zaatakujesz nimi w miarę wcześnie i Protoss się obroni, no to jest bardzo ciężko i źle.
Jeżeli zrobisz wczesny atak. Jeżeli zrobisz późniejszy atak, to jest problem taki, że Protoss mógł zagrać Disruptory i one na pewno, <laughs> moim zdaniem, się obronią. No chyba, żeby zrobić jakiś świetny atak Hydra Viper, bo Vipery na Disruptory mogą odpowiedzieć. Tylko też pytanie się pojawia, co jeżeli Protoss zagra Storma. No i tu wydaje mi się, że jest y, sprawa już taka wręcz niemożliwa do, do przejścia chyba. Może by jakieś dobre, no polegać na mikro jeszcze można. Nie no, no trzeba, trzeba, trzeba by wy-, wytestować te wszystkie rzeczy i zobaczyć. Jeszcze na określonych zawodników pewnie też raz hydry, raz inne rzeczy. Lepiej byłoby spróbować zagrać. No bo różnie się gra z Kajtosa właśnie. Niektórzy szybko grają Disruptory, inni Storma, jeszcze inni się tam dostosowują. Ciężko powiedzieć. No i też im większa mapa, tym później te hydry czy królowe dojdą do Protossa. I to też ma oczywiście wpływ na to, czy w ogóle taktyka się uda. Bardzo dziękuję Kraken T V. Pozdrawiam naczelnego kebabologa i co o tym StarCrafcie coś tam mgliście kojarzy, coś tam kojarzy. Dobra, Zest oczywiście już atakuje. <clears throat> Także z tymi, z tymi hydrami to... Ale na przykład Zest, nie? Wczoraj, y, jaki Zest, co ja gadam? Y, Elazer. Wczoraj chyba na Hero. Był w stanie fajnie, fajny timing push Queen Hydra zrobić, tylko to było no, chyba przed dziesiątą minutą, więc takie raczej szybsze wejścia. Nie wiem, czy oni po prostu... No czasami też gracze nie chcą grać na przykład hydralisków, bo no nie lubią tego grać. I albo uważają, że to jest słabe, albo to jest nie takie, bo zrobili to jakąś tam liczbę razy i im nie wyszło, nie poszło, nie? To opis dla mnie, jakie papryczki są w środku. osiem to Apokalipsa, papryczki około jeden milion szu, jeden plus dwa to Habanero, Habanero Orange i Fatali pragnę około trzysta tysięcy szu i trzy to Fatali Yellow też do trzystu tysięcy. Okej, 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 kurczę. <laughs> Czyli generalnie wszystkie są ostre, a te, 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 te czerwone to jest najostrzejsze. Dobra. No z tego co widzę, to historia się tutaj może powtórzyć.
Dzisiaj regeneracja nie przebiegła po myśli, co to znaczy? Halo? Podczas trzydniowego streamu na... <laughs> Wyglądałeś lepiej. Może, no nie, no nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może bardziej, bardziej spałem w nocy, teraz trochę bardziej za dnia parę dni, no i to tak inaczej. Ale się czuję i tak dużo, dużo lepiej niż zazwyczaj się czułem, więc dla mnie to i tak jest gigantyczna poprawa. Też z rana mam taki inny, znaczy teraz mam inny trochę głos, wiadomo, ale, ale generalnie no od razu mam w miarę normalny z rana <laughs> teraz. Także też nie było za dużo snu dzisiaj. Cztery Void Ray, jedna Oracle, działamy. No to chyba będzie teraz próba Solara taka, że nie zrobi ataku wczesnego, no bo ciężko na tej mapie byłoby go zrobić. No i swoją drogą ten Nexus, jak został mocno obity wcześniej, no ale Zest go nie stracił, więc w sumie to nic złego dla Zesta się nie stało, pewnie nawet trochę gorzej właśnie dla Zerga, skoro przyleciał czymś, powalczył i to, to się nie udało, to pewnie stracił też trochę jednostek i potencjał, który mógł przeznaczyć na rozbudowę. Czy da się wyklikać do poprzednich transmisji, jak Indy jest na żywo? Tak, tak, tak. A nie, nie, niestety tego meczu grupy C nie pokazywałem Snake Doctor. Tak, no i na YouTubie wiadomo też czasem pewnie będzie. O, witamy Pasjotata, witamy wszystkich. Także <clears throat> to jest, to jest kwestia czasu, jak się to na YouTubie pojawi, natomiast na Twitchu to akurat tego meczu raczej nie będzie, no bo nie było go. Nie wyczarujemy go z niczego. O proszę, i to jest zacna wersja. Teraz Zest nie skupia wszystkiego, co ma na jednostkach powietrznych, tylko będą też jednostki lądowe, ale Zerg jest czujny, jest uważny i patrzy. Widzi te siedem gatewayów zapewne. Ciekawi mnie, czy Zest zrobi sześć karierów, czy może jednak... Nie, on zrobi trzy. Ja już widzę, że on zrobi trzy. On nie robi probek. O, teraz dopiero zaczyna robić proby. No dobra, to może jeszcze coś się odmieni. Może jeszcze będzie lekka... Nie, chyba nie będzie zmiany. Jak on robi centry, jak on robi prisma i to wszystko, to raczej już teraz tylko armia, czyli pewnie sześćdziesiąt dziewięć probek to tak przypadkiem wybudował. Podoba mi się, że Solar też próbuje zaatakować. Zest może nawet o tym się dowie. Też interesujące, że sentry się pojawiają. Ja tam do końca tych sentry też nie pochwalam, bo uważam, że lepsze byłyby może archony. No bo też w, w starciu z koruptorami mamy coś potężniejszego. Kariery też powinny atakować w sumie jednostki powietrzne Zerga. <laughs> Podoba mi się, Solar chciał zaatakować, Zest chciał zaatakować, obaj chcieli się teraz spotkać ewidentnie.
Ale kto ma większą siłę przebicia, no to jeszcze nie jest takie oczywiste. Bardzo dobrze podlatuje Solar, korzysta z chwili, kiedy jednostek powietrznych Protossa nie jest za wiele i też Void Ray nie mają zresetowanej umiejętności do ataku. I nagle mamy Stalkery! Ale Stalkery nie mają blinka. Co się teraz z tego zrodzi? Tylko ze dwie. Ale chyba Stalkery mają pomóc tym jednostkom powietrznym. Takie chyba są założenia. Ale fajnie, jakby miał blinka i teraz zrobił czterdzieści Stalkerów. <laughs> I co mi pan Zerg zrobi? Nic nie zrobi. No jak widzimy, jest w zasadzie już pewna sprawa. Zest to w ogóle jak tego Solara ogrywa, jakby on pierwszy raz się mierzył ze Skytosem. No i wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Aha. No, Banelingi nie pomogły. One nie mają jakichś gigantycznych obrażeń na Stalkery. Kurczę, Zest the best, ale jak on szybko tego Solara rozpracował. Po prostu kilka ataków. Dziękujemy, zapraszamy. Następny pojedynek. Bardzo, bardzo sensowna seria. Jeżeli chodzi o Skytosa, to nawet bym powiedział bardzo krótka, niecałe trzydzieści minut na nagraniu. Well played, no. Klasa, klasa, panie Zest. Dobra, G G. Czemu Protosi przestali grać Adept Pushe na Zergów? Nie no, dalej grają Piegoras, dalej, dalej. Mi się wydaje, że można by czasami zaskoczyć. Nie, grają, grają czasami.